Witajcie moi kochani bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Mamy poniedziałek, rozpoczynamy nowy tydzień, a ja ten nowy tydzień rozpoczynam od pokazania Wam takiej pięknej, dużej paczki, którą otrzymałem, no na pewno już sami wiecie od kogo, ale o tym za chwilę, zanim przejdziemy do odpakowania paczki, chcę Was poprosić o zostawienie subskrypcji. Jeżeli lubicie tego typu odcinki, to koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawcie dzwoneczek, zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. A ja się zabieram, moi drodzy, do odpakowania tej paczki, którą dzisiaj mamy w odcinku. Co my tutaj mamy, moi drodzy? Taka wielka paczka, sami zobaczcie. Sami zobaczcie, ja tutaj niczego wcześniej nie otwierałem, nic nie ruszałem, tylko i wyłącznie zdjąłem folię ochronną, ponieważ były na niej zapisane dane osobowe. Tutaj mamy, moi drodzy, list, który w tym momencie przeczytam. No i moi drodzy, czytam. Hej Macieju, na wstępie zaznaczę, że bardzo się cieszę z naszej wymiany zdrapkowej. Zdrapki przesyłam w dwóch opaskach. W serduszka są zdrapki, które były dla mnie ostatnio szczęśliwe. W słoneczka natomiast są zdrapki, które wybierałam na tak zwany pierwszy rzut oka, bo często tak wybierane zdrapki okazują się szczęśliwe. Oprócz zdrapek i kilku słodkich pocieszaczy załączam coś na pamiątkę i coś dla śmiechu. Mam nadzieję, że zawartość paczki sprawi Ci radość. Wszystkiego dobrego, dużo szczęścia w życiu codziennym i w zdrapkach. Z pozdrowieniami zaZDRAPkowani. Dokładnie tak, zaZDRAPkowani, a dokładnie z Kasią z kanału Zazdrapkowani. Wymieniłem się zdrapkami, moi drodzy. Ale jak widać, no nie same zdrapki tutaj są, jest cała masa różnych innych rzeczy. Kasia tutaj oszalała po prostu, no niesamowita dziewczyna. Moi drodzy, koniecznie odwiedźcie Kasię zaZDRAPkowani.pl. Link zostawię Wam w opisie pod tym filmem, także szybciutko wbijamy subskrypcję, zostawiamy łapeczkę. Koniecznie też zajrzyjcie na kanał, aby sprawdzić, jak spisały się zdrapki ode mnie i jaką paczkę ja przesłałem Kasi. No bo jak wiecie, jest to wymiana zdrapkowa. Tutaj mam taką informację, aby otworzyć to na końcu. Dlatego, moi drodzy, tę piękną kopertę otworzę na końcu. I tak właśnie zabieram się za odpakowanie tutaj wszystkiego, moi drodzy. No proszę bardzo. Mamy tutaj takie bananki.
Wiecie co? Ja może zrobię w ten sposób i już będziemy wszystko tutaj dobrze widzieć. Mam takie żelki, pianki w kształcie bananków. Sami zobaczcie, jak one tutaj się prezentują, żebyście to mogli wszystko dobrze widzieć. Wypełnione czekoladą. I tutaj Kasia napisała: mam nadzieję, że trafią w Twoje kubki smakowe. Na pewno, na pewno trafią w moje kubki smakowe. Bardzo serdecznie Ci, Kasiu, dziękuję. Kasia jest niesamowitą osobą, bardzo, bardzo miłą, bardzo ciepłą, także bardzo, bardzo serdecznie jeszcze raz zapraszam na ten kanał zaZDRAPkowani.pl. Tutaj mam, moi drodzy, marshmallow, czyli to są również takie pianki. Widzę, że jednorożcowe, unicorn. Pianki dopełnią słodkiej całości. Tak się te pianki prezentują. Wielka paka. Kasia, mogłaś tutaj wysłać naprawdę o połowę mniejszą paczkę tych pianek, a tutaj no tak ogromna paczka, no niesamowite, naprawdę niesamowite. Tutaj mamy jeszcze takie dwa wypełnienia. No nie za bardzo Was to interesuje, dlatego ja to szybciutko odkładam na bok. No i moi drodzy, tutaj mamy trzy czekolady Deco Moreno. Może ja to otworzę. Kasia pięknie zapakowała, ale ja tutaj wymiana zdrapkowa polega na tym, aby wszystko pokazać, aby wszystko Wam zaprezentować. Dlatego mamy tutaj czekoladę zwykłą. Tutaj mamy taki smak. To są obydwie czekolady klasyczne, moi drodzy. A tutaj mam jeszcze o smaku czekolady mlecznej. Także trzy takie czekolady. Czekolada dobra na wszystko. Jak najbardziej tak. Zgadzam się w 100%. Ja zawsze powtarzam i powtarzać będę. Uwielbiam mleczną, gorzką, z orzechami, z, nie wiem, z różnymi dodatkami, z wypełnieniem truskawkowym, malinowym, wiśniowym. Każdą, każdą, moi drodzy, czekolada dobra na wszystko. To jest święta prawda. Kolejną rzeczą, jaką tutaj widzę w tej paczuszce, moi drodzy, to są takie żelki, kwaśne żelki, mieszanka kwaśnych żelek o różnych smakach. No i moi drodzy, nie znam takich żelek, przyznam się szczerze, że nie znam. Gdy zrobi się za słodko, kwasiorki. Kwaśne żelki, bardzo, bardzo fajna rzecz. Bardzo Ci serdecznie dziękuję. Po kolei rozpakowuję tutaj. No słuchajcie, zobaczcie, co ja tutaj od tej Kasi dostałem. Naprawdę jest dziewczyna niesamowita, z humorem, pozytywnie. Pizza. Taka pizza, przyznam się szczerze, no nie będę kłamał, tego typu pizzę widziałem w Wielkiej Brytanii, natomiast nigdy nie miałem okazji, słuchajcie, próbować. No i tutaj na małego głoda, no właśnie, Może Wam pokażę, jak się ta pizza prezentuje. Tak, zobaczcie, mamy jajeczko, mamy jakieś tutaj makarony, prawda, no pomidorki i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest to pizza żelkowa dla tutaj śmiechu. Myślę, że będzie rewelacyjna. Kolejną rzeczą jest, moi drodzy, maseczka. Nie wiem, z której strony mam tę maseczkę pokazać. Monster, już kiedyś ją miałem na wieczorny relaks. Jest naprawdę fantastyczna ta maseczka. Tak się prezentuje. Uwielbiam wszelakiego rodzaju maseczki, także cieszę się, że Kasia pod tym kątem również pomyślała. Tutaj mam jeszcze taki notes. Zobaczcie sami, Money Notes. I w euro. Gdy zdrapki będą puste, jestem forsiasty. Kasia tutaj pomyślała o wszystkim, także świetnie. Kolejną rzeczą tutaj mam takie gadżety z Lotto. Tę część sponsoruje Lotto. Jak sami tutaj dobrze wiecie, doskonale wiecie, bo myślę, że się orientujecie w tym doskonale. Tutaj mam dwa drapaki z firmy Lotto. Kolejne dwa drapaki, które no, dołączają do mojej kolekcji drapaków. I opaska na rękę, również Lotto. Tak się ona prezentuje, moi drodzy. Fajna rzecz, odblaskowa opaska. Myślę, że dla bezpieczeństwa na drodze, kiedy ciemno, jak najbardziej się sprawdzi. Tutaj mam jeszcze takie, jakie piękne serduszko. Tutaj po obu stronach, nawet tutaj na górze serduszko. I co tu jest? Jedyny w swoim rodzaju, tylko dla Ciebie. Taki tutaj mam napis. I zajrzyjmy sobie, moi drodzy, razem do tego, co my tutaj mamy. No, ja się domyślam, co to jest. Po kształcie. I dostałem kubek. No słuchajcie, to teraz z takim kubkiem subscribe. Musicie koniecznie zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i kanał, z którym się wymieniłem. Link w opisie, moi drodzy. Tutaj jeszcze jakaś karteczka, ale jakie w ogóle fajne karteczki. Nie lubię zmywarki i szorstkiej gąbki. <laughs> Czy tu coś jest, Kasiu? Nie, tutaj jest wypełnienie. Ja sobie to wypełnienie przełożę. Słuchajcie, taki kubek, żebyście sobie dokładnie go mogli obejrzeć.
Słuchajcie, nie wierzę. Wiecie co? Ja nie zwróciłem uwagi, bo ja się skupiłem tutaj na tym pudełku, tutaj na tych wiórkach, na wszystkich pozostałych rzeczach. Natomiast odwracam ten kubek i zobaczcie, co tutaj jest napisane. Czy wy wiecie, co tutaj jest napisane, moi drodzy? No, nikt mi nigdy takiego prezentu nie zrobił. Nikt mi nigdy takiego prezentu, moi drodzy, nie zrobił. Maciej na YouTubie. Logo tutaj mojego kanału. No nie wiem, co powiedzieć, słuchajcie. Nie wiem, co powiedzieć. Kawa będzie pita w nim codziennie. Kawa czy herbata będzie pita codziennie. Dziękuję ślicznie. Dziękuję serdecznie. Nie wiem, jak podziękować, nie wiem, jakich słów użyć. Jest mi po prostu bardzo, bardzo miło. Jest to, słuchajcie, rzecz, której nie można kupić, tak? Jest to po prostu tak zwany handmade, czyli coś, co jest absolutnie ręcznie robione. To jest najcenniejsza rzecz, jedna z najcenniejszych rzeczy, jaką kiedykolwiek można dostać. I mamy tutaj, moi drodzy, zdrapki. Dla osób, które tylko i wyłącznie przychodzą na zdrapki na mój kanał, to w końcu dotarliśmy do meritum, moi drodzy. Za 50 zł wymiana zdrapkowa na dobry draping. Kasia tutaj zabezpieczyła takimi, zobaczcie, takimi pięknymi kształtami, kółeczko, misio, gwiazdeczka, no po prostu tutaj wszystko jest tak dopasowane, tak dopieszczone, że no moi drodzy, no niesamowite, niesamowite, coś niesamowitego. I teraz, moi drodzy, mamy tutaj zdrapeczki za kwotę 50 zł, które sobie oczywiście zdrapiemy w odcinku. I tutaj Kasia powiedziała bardzo, bardzo wyraźnie w liście. I teraz ja ten list potrzebuję, ponieważ w serduszkach są zdrapki, które były dla mnie szczęśliwe. A w słoneczku, no ze zdrapkami, ze słoneczkiem są zdrapki, które wybierała Kasia na pierwszy rzut oka. No dobrze. My sobie zdrapiemy tak pół na pół, tylko ja zrobię jedną małą rzecz. Kasia już o tym wie i wy również się o tym dowiecie. Ta oto krzyżóweczka XXL za 10 zł. Moi drodzy, krzyżóweczka z numerem 25. Ona będzie, moi drodzy, zdrapana w piątek na odcinku. Cała. Nie będę przyspieszał, także kto lubi odcinki z krzyżówkami, wiem, że mam takich widzów, wiem, że są osoby przed tutaj telewizorem, komputerem, laptopem czy tabletem, a może po prostu przed telefonem komórkowym, które lubią tego typu zdrapki. Także zapraszam w piątek, będzie ta krzyżówka drapana. Jak wiecie, ona jest z tej serduszkowej części, także może coś tutaj się trafi. Także no, poczekajcie na odcinek, a dzisiaj zdrapki które tutaj zostały dla mnie wybrane. No są po prostu pięknie zapakowane, moi drodzy. Pięknie, estetycznie. Nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć. I moi drodzy, może zacznijmy sobie od najwyższych nominałów. Może ja Was troszeczkę przybliżę, żeby to wszystko było dobrze widoczne. Mamy wielką kasę, po raz pierwszy na moim kanale się pojawi, także serdecznie zapraszam. Zobaczycie, jak mi pójdzie. Big 7, również po raz pierwszy. Niedawno premiera tej zdrapki miała miejsce. Ekstra pensja za 5 zł. Kocham zdrapki za 5 zł. Różowe złoto za 5 zł. Super siódemka. I ta oto krzyżóweczka za 3 zł, która też, słuchajcie, będzie w piątek zdrapana, dobrze? Razem z tą do pary będą one razem zdrapane. Tutaj Wam jeszcze pokażę numer tej krzyżówki, żeby wszystko było jasne. Także zapraszam na odcinek piątkowy, w którym to sobie te zdrapki zdrapiemy. Wszystko będzie dobrze widoczne. A teraz, moi drodzy, przejdźmy do zdrapek, które tutaj mam. I może zacznijmy od tej najmniejszej zdrapeczki. Dokładnie tak, no, siódemeczka, szukamy czarnej siódemeczki, no albo szukamy czerwonej siódemki, wszyscy doskonale wiedzą. I zaraz zobaczymy. Trzymamy kciuki, moi drodzy. Ciekawe, jak się spiszą zdrapki od Kasi. A kto jest ciekawy, jak się spiszą zdrapki ode mnie, to już teraz po obejrzeniu mojego filmu koniecznie zaglądajcie do Kasi, żeby to sprawdzić. Dobrze. Kolejna zdrapka, moi drodzy. Ekstra pensja za 5 zł. I lecimy z tą ekstra pensją. Wygrywające liczby to 32, 25, 22 i 24. Tak się prezentują wygrywające liczby. A mamy 30, 34, 25 jest pierwsza wygrana. Mamy pierwszą wygraną. Mam 23. Mam po raz pierwszy napis ekstra pensja. Siódemeczka. 33, bardzo blisko. Dwójka, czternastka i trzynastka. No i moi drodzy, sprawdźmy, co tutaj się udało trafić. A udało nam się trafić zwrot w postaci 5 zł, czyli cała zdrapka nam się zwróciła. 5 zł w ekstra pensji.
Rewelacja, rewelacja, ja już się cieszę, nie mogę, już nie będzie zera, także już można odetchnąć z ulgą, że już tego zera nie będzie. A nawet gdyby było, to nie ma się co obwiniać czy zamartwiać, bo po prostu to są zdrapki. Na to nie mamy żadnego wpływu. A my teraz szukamy trzynastki, szesnastki. Kolejną liczbą wygrywającą jest 28 i szóstka, ale moi drodzy, ja sobie tutaj zmienię drapaczek, ponieważ no jest tutaj bardzo, bardzo ciężko to wydrapać. No nie oszukujmy. <laughs> Nie oszukuję tutaj Was, tylko ja nie mam na tyle siły, żeby to wydrapać. I sprawdzamy, co my mamy. Mamy 17, także bardzo blisko. Mam dziewiątkę, mam 29, zobaczcie, całkiem, całkiem blisko. 11, 12. Przypominam, że można też znaleźć symbol serduszka i wygrywamy automatycznie 20 zł. Dobrze, kolejny symbol. 18, 22, to nie nasza liczba. 23, 8, 27, 3, 14, 30, siódemeczka i 21. Dla potwierdzenia literki kontrolne, inne, sami widzicie, B, Y oraz D. Także sami widzicie, że tutaj niestety, ale zdrapka jest przegrana. Przejdę do różowego złota. Różowe złoto i wygrywające liczby w różowym złocie to 40, 18, 23 i 15. Zobaczcie sami. A mam 33, które wygranej mi nie daje. 31, 39, 23. Mamy pierwszą wygraną. 43, 22, 16, 45, 24 i 12. Pod 23 mam ukryte 5 zł, ale nie zapominajmy o tym, że jest tutaj mnożnik i mnożymy to razy 1, czyli moi drodzy, po prostu jest to 5 zł. Kolejna zdrapka, zwrocik.
Chcę znaleźć literki kontrolne, żeby wszystko było jasne, chociaż żeby to było tutaj dla Was czytelne, ale no niestety nie potrafię. Kod tylko jest pokazany, także kolejne 5 zł w tej zdrapce. Zdrapka leci, moi drodzy, na kubkę z wygranymi, a ja przechodzę do wielkiej kasy. Można wygrać aż 500 000 złotych. No i szukamy wygrywających liczb. Sztabki złota, wygrywamy przypisaną kwotę, albo worek i wygrywamy dwukrotność przypisanej kwoty. Trzymajcie kciuki. Trzymamy kciuki, wszyscy trzymamy kciuki, a moje wygrywające liczby to 19, 42, 46, 4 i 33. No i moi drodzy, lecimy. Mamy 23, 11, 17, 48 i 36. Muszę sobie tutaj postawić. Moi drodzy, pamiętajmy, że mam jeszcze do otwarcia jedną kopertę od Kasi. Także, żeby mi to z głowy nie wyleciało. Tutaj w pierwszym rządku wygranej nie ma. Przechodzimy do kolejnego. A mam 12, piątkę, jedynkę, 15 i 29. Tutaj również wygranej nie ma. Tutaj 31, 32, bardzo blisko, dwójka, 49, 22, ósemeczka, 18, oczko za nisko, 24, 41 za nisko i 44, no niestety też tutaj wygranej nie ma, moi drodzy, D oraz R. Także wielka kasa jest pusta. Ostatnia zdrapka, Big 7, moi drodzy, zobaczcie, jak pięknie ta zdrapka wygląda. Szukamy pliku pieniędzy, wygrywamy przypisaną kwotę albo taką siódemeczkę i mnożymy wygraną razy 2. Myślę, że zasady są jasne. Tutaj nie szukamy żadnych wygrywających liczb, także powinno być prościej. Mamy trofeum, mamy czekoladę, która no w większości z Was i ja również mylę ją z tym plikiem, także tutaj w większości z nas się myli z plikiem. Mamy świnkę, safe, lustro, Bransoletka, tron, kapelusz, dzwonek, okulary, pierścionek, serce, szminka, kolczyk, róża, zegarek, brylant, torba i dwie ostatnie szanse. Worek. No, wydawało mi się, że szukamy worka, ale nie. Słuchajcie, nie, to jest złoto. My szukaliśmy pliku. My szukaliśmy pliku. Aż się, słuchajcie, upewnię, czy nie ma wygranej, bo to złoto mnie tutaj bardzo zmyliło, ale nie. Nie ma wygranej, moi drodzy. Nie ma wygranej, niestety. H, W oraz C. Tak wyglądają literki kontrolne w tej zdrapce. Nie przejmuję się tym w ogóle. Ale ja tu jeszcze coś mam, moi drodzy. Coś tutaj jeszcze mam. Tylko gdzie ja to dałem? Bo teraz najważniejsze pytanie. Gdzie ja to dałem? Jest, mam. Tutaj Kasia poprosiła, aby otworzyć to na samym końcu. Sami zobaczcie. Tę kopertę otwórz na końcu. No to otwieramy. Powolutku, powolutku otwieramy. Zabieramy się tak, żeby nie zniszczyć. No i moi drodzy, tutaj już nic nie ma, także Wam pokazuję. Zobaczcie, jaka piękna koperta. Jak pięknie wygrawerowane wnętrze koperty. No po prostu świetne, naprawdę, aż nie będę tutaj na brudnym blacie kłaść. No i zobaczcie, słodka chwila zapomnienia. Należy wsypać pianki, dodać czekoladę w moim ulubionym kubku, moi drodzy, Maciej na YouTubie, dokładnie tak. Wyciągnij super kubek, wsyp czekoladę, zalej gorącą wodą lub mlekiem, wrzuć pianki i gotowe. Tutaj już z tyłu nic nie ma, prosta instrukcja, a tak bardzo, bardzo cieszy. Tak rewelacyjny prezent. No powiem, że nigdy, nigdy nie dostałem takiego spersonalizowanego tak naprawdę prezentu. Bardzo, bardzo, przepraszam serdecznie, bardzo, bardzo dziękuję za tego typu, za tego rodzaju prezent. Naprawdę jest mi niesamowicie miło. Zobaczcie, jak tych rzeczy jest tutaj strasznie dużo. Jak dużo rzeczy mi tutaj powysyłali. No, niesamowici. Te trzy czekolady będą na pewno wypite, moi drodzy, także ja to Wam gwarantuję. Tutaj jeszcze mamy te gadżety z Lotto. Tak się prezentują prezenty. Tak to wygląda. Oczywiście na dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym odcinku, mówiąc bardziej poprawnie, te oto zdrapki zostały wygrane, także sami zobaczcie, po 5 zł mam, dyszka już jest, nie jest źle absolutnie. Przypominam, że w kolejnym odcinku, a to będzie w piątek, Zdrapiemy sobie krzyżówkę za 3 zł oraz krzyżówkę XXL. Także cała masa słodyczy. Koniecznie zaglądajcie na kanał zaZDRAPkowani.pl. Link do tego kanału umieszczam Wam w opisie pod tym filmem, tak aby byłoby łatwiej Wam odnaleźć, aby było łatwiej pójść i zostawić subskrypcję. Koniecznie zobaczcie, jak spisały się zdrapki ode mnie i zobaczcie, jaką paczkę wysłałem tam na tym kanale. To musicie szybciutko biec, szybko zobaczyć. Ja Wam życzę wspaniałego dnia zazdrapkowanym. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za tę wymianę, było mi niezmiernie miło. A my się widzimy, moi kochani, w kolejnym odcinku. Ja lecę robić gorącą czekoladę. Pa, pa!